Hej wszystkim! Dzisiaj nagram piosenkę, która nazywa się Nie mam szans. Subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę, a my co? Zaczynamy! Nie mam szans pójść przed siebie, nie mam szans powrócić mu. Nie mam szans zrobić niczego, moje myśli tkwią w mojej głowie. Nie rozumiem, jak tak można opuścić moje myśli. Nikt mnie nie zrozumie. Zostanę jeszcze kiedyś, pójdę przed siebie. Może bym chciała pójść kiedyś, może poczuję rytm ten. Nie sprawi mi sprawy żadnej. Powołuję sama siebie. Zrozumiem, jak to jest. Lecz szans nie ma i nie będę wołała ich, bo szans już nie ma. Nie ma i nie będzie tych szans. Nie będzie tych szans. Może pójdę przed siebie, otworzę swe oczy, już nie ma szans w ogóle. Nie mam już sił, sił nie mam, więc mi się nie uda. Nie ma już szans, szans już nie mam i nie będę miała nigdy. Zrozumiem siebie i zrozumieć muszę. Jakoś to zrozumiem, nie ty poczuj siebie samo. Ty masz jakiś sens, więc uda ci się. Nie mam szans. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, no to pa! A jednak jeszcze nie pa. Chcę wam jeszcze coś powiedzieć. Jeśli zasubskrybujecie mój kanał, to wtedy może coś nagram, jak będę miała chociaż czterech subskrybentów, chociaż. O, i jeszcze dzisiaj wpadnie na mój kanał nowa piosenka o Wielkanocy, bo niedługo Wielkanoc. Jeśli nie wiecie, to sobie przypomnijcie. No to pa!